Hej, witam Was ponownie. Rozpoczynamy kolejną transmisję na żywo, bo ja tak lubię, tak mi jest wygodniej, wyjdzie jak wyjdzie. No chyba że jest coś nie tak, to wtedy nagrywam od nowa. To już mi się zdarzyło parę razy, mm, ale ponieważ nie mam jakiegoś takiego, że tak powiem, umysłu do tworzenia e, jakichś takich fajnych elementów, dlatego też wolę nagrywać na żywo. Zmusiła mnie też do tego sytuacja, problem z internetem. Teraz już jest trochę o wiele lepiej. No cóż, to tak na początku wyjaśnienie. No i co? Mamy tutaj kolejną parę figurek z mojej kolekcji. Są to figurki posiadające tors z serii City. Tak się prezentuje jeden. Główka troszkę inna niż tradycyjnie wykorzystywałem. Włosy medium nougat. Nadruk jest i z tyłu, i z przodu. Jak widać, zmieniłem tutaj, zapomniałem, które to jest oryginalne. W takim bądź razie na pewno to chciałem zmienić i e, bo w takiej wszelkiej analizie to akurat było proste, no to sobie stworzyłem w ten sposób. Jedna figurka ma nogi granatowe, druga figurka ma nogi niebieskie. I tak się prezentuje. Włosy właśnie. Włosy też u mnie te występują, ale w małej ilości. Są to takie włosy, takie uczesanie boczne, że tak powiem. No i oczywiście dla ciekawości wykorzystałem to tutaj u siebie, u siebie w kolekcji. No i to kolejna para figurek, która pozwoliła oczywiście na powiększenie liczby, liczby. No do końca roku, jak na razie na dzień dzisiejszy, no już uzyskałem osiemset figurek. Parami co tworzą, a według Bricklinka, jeśli dobrze pamiętam, to mam ze trzysta sześćdziesiąt wykorzystanych torsów. Tam mogę sobie tworzyć katalog i obserwować, co mam. No ale ja tutaj gadu gadu o figurkach, a chciałem jeszcze wrócić do tematu e, Fajnie się składa eventu, który odbędzie się w lipcu tego roku we Wrocławiu, w czasoprzestrzeni.
No, ponoć będzie troszkę lepiej, e, troszkę czegoś więcej, już tam jest coś organizowane, planowane, analizowane, mm, aby było jeszcze fajniej. No a ja już się tam zapisałem ze swoją e, makietą, ze swoją, e, ze swoją sceną, że tak powiem, ze swoim miejscem. No i myślę, że tam też będzie wielu, wielu innych budowniczych, tak, twórców, o, którzy będą na pewno sobie coś pokazywać. Cofając się do tyłu i wracając do pierwszego, pierwszego eventu, pierwszego, pierwszego takiego spotkania, no tam było bardzo fajnie. To, trochę ludzi było, e, budowniczych niewiele, ale też fajne budowle się tam pojawiły. Były tam oczywiście sklepy, można było sobie klocki kupić na sztuki. Było bardzo fajnie. No i można było też spotkać takich youtuberów sławnych z grupy właśnie tego otoczenia legowego, klockowego. Też było bardzo, bardzo fajnie i bardzo miło. I też bardzo fajnie to wspominam. Jak na pierwszy raz tworzyłem taką mniejszą makietę, teraz tworzyłam trzy razy większą i zobaczymy, jak to wszystko się będzie prezentować. Prezentować. A ja was zachęcam do pomocy, do reklamowania, promowania eventu, do zapraszania, do nagłośniania, aby było jak najwięcej, żeby było jeszcze lepiej niż było w tamtym roku. To tyle. W takim razie życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!